Black and White Yoga Blogspot kropka com. Namaste, kochani. Dzisiaj przed nami zestaw asan przygotowujący nas do Parśwa Bakasany, czyli skręconego kruka. Tej pozycji. Zwykle ciężko nam ją utrzymać, ciężko do niej wejść, nie wiemy, jak ją ugryźć. Przygotujcie sobie zatem krzesełko z takim szczebelkiem o pośredniej wysokości. Zróbcie solidną rozgrzewkę i zróbcie sobie kilkanaście powitań słońca i dopiero po rozgrzewce, po powitaniach słońca zacznijcie ze mną ten zestaw asan. Pierwsza asana, swastikasana, czyli siad skrzyżny. Siadamy sobie w siadzie skrzyżnym, wygodnym, wciągamy brzuch, zaciskamy bandy, wyciągamy się czubkiem głowy do sufitu. Z wydechem skręt w prawą stronę, lewa dłoń na prawe kolano. Zostajemy na wdech, odkręcając się mocniej na wciągniętym brzuchu i z wydechem wracamy do centrum. Wdech, pępek zasysa się z końcówką wdechu. I wydech, skręt w lewą stronę, prawa dłoń na lewe kolano. I wdech, zostajemy na zassanym brzuchu. I wydech, wracamy do centrum, powtarzamy bardziej dynamicznie. Wdech, pępek zapada się, bandy aktywne. I wydech, skręt w prawą stronę. I wdech, wróć powolutku do centrum. I wydech, skręt w lewą stronę. I wdech, wróć do centrum. I wydech, skręt w prawą stronę. I wdech centrum. I wydech, skręt w lewą stronę. Z wdechem centrum zmieniamy splot nóg w siadzie skrzyżnym na bardziej niewygodny. Z wdechem wciągnij brzuch, zaciśnij bandy. I wydech, skręt w prawą stronę. I wdech centrum. I wydech, skręt w lewą stronę. I wdech centrum. I wydech, skręt w prawą stronę. Wciągaj brzuch. I wdech centrum. I wydech, skręt w lewą stronę, wciągaj brzuch. I wdech centrum. I wydech, skręt w prawą stronę, mocny brzuch, mocne bandy. I wydech centrum. I wydech, skręt w lewą stronę. I wdech centrum. Uwaga, pies z głową w dół, a konkretnie skręty w psie. Wyjdźcie sobie do psa z głową w dół i zaprzyjcie się mocniej lewą dłonią o matę. W razie czego możecie zmniejszyć rozstaw stóp i zrobić sobie nimi kroczek bardziej do przodu. Odpychamy się od lewej dłoni, wciągamy brzuch i z wdechem chwyt prawą dłonią za zewnętrzną stronę lewej nogi albo za kostkę. I wydech, odkręcamy się mocniej, wciągamy brzuch.
I wdech, odpychaj się lewej dłoni, rotacja. I wydech, odkładamy prawą dłoń na matę, ciężar ciała na prawą dłoń, zapierajcie się nią. I z wdechem skręt. Lewa dłoń idzie na zewnętrzną stronę prawej nogi albo na prawą kostkę. I wydech, wciągasz brzuch, odpychasz się prawą dłonią, maksymalnie rotacja. I wdech, brzuch zassany. I wydech, lewa dłoń na matę, zaprzyj się nią już. Przyspieszamy. I wdech, prawa dłoń na lewą kostkę. I wydech, wróć prawą dłonią na matę, zaprzyj się nią. I wdech, lewa dłoń na prawą kostkę, wciągasz brzuch. I wydech, wróć lewą dłonią na matę, zaprzyj się nią. I wdech, prawa dłoń na lewą kostkę, wciągaj brzuch, rotuj. I wydech, prawa dłoń na matę, zaprzyj się nią. I wdech, lewa dłoń na prawą kostkę, wciągaj brzuch. I wydech, wróć lewą dłonią na matę. Siadamy na piętach. Dla chętnych odpoczynek w dziecku. Mogą być ramiona wzdłuż ciała, kilka oddechów. Możecie sobie zostawać nawet na pięć oddechów w każdej pozycji. Ja Wam dzisiaj pokazuję zestaw asan, który wykonuję w różnych proporcjach czasowych, oddechowych. Następną pozycją będą skręty w Vajrasanie, czyli w pozycji pioruna. To, co teraz widzicie, siad na piętach. Znowu zaciskamy bandy, wyciągamy się czubkiem głowy do sufitu, opuszczasz podbródek, wdech, zasysasz pępek i wydech, skręt w prawo, lewa dłoń na prawe kolano. Uwaga, spójrz na moją prawą dłoń. Możesz ją tu z wdechem zostawić albo sięgnąć prawą dłonią gdzieś do lewego biodra, odkręcać się mocniej. I wydech, skręcaj się jeszcze w pozycji. I wdech, wróć do centrum. I wydech, skręt w lewą stronę, prawa dłoń na lewe kolano. Uwaga, z wdechem znowu zostawiamy lewą dłoń z tyłu albo wędruje na prawe biodro. I wydech, odkręcaj się mocniej, wciągaj brzuch. I z wdechem centrum przyspieszamy. Wydech, skręt prawa strona. Wdech, prawa dłoń na lewe biodro. Wydech, zostań, wciągasz brzuch. I wdech centrum. I wydech, skręt w lewą stronę. Wdech, lewa dłoń na prawe biodro. I wydech, wciągasz brzuch, odkręcasz się mocniej. I wdech centrum. Możesz sobie zrobić jeszcze kilka powtórzeń tutaj. Przechodzimy do pierwszej bakasany. Jeżeli jej przedtem nie robiłeś, idź do szkoły jogi i najpierw naucz się pozostawać w bakasanie, czyli w kruku pod okiem nauczyciela. W domu ustaw koniecznie przed sobą materac, poduchę.
Przechodzimy sobie do skłonu ze stopami szerzej niż biodra i kładziemy sobie rozczapiżone palce dłoni na macie. Dłonie całymi wnętrzami na macie. Ugnijcie lekko łokcie i teraz popatrzcie. Moje kolana wciskam w tricepsy. Bakasana jest pierwszą pozycją, którą musicie opanować, żeby robić skręconą bakasanę. Jeżeli Wam nie wychodzi bakasana, chodźcie do szkoły jogi, trenujcie pod okiem nauczyciela. Zwężam sobie rozstaw stóp na szerokość dłoni. Mam cały czas takie szerokie dłonie i obciążacie równomiernie wszystkie palce dłoni i ich opuszki nadgarstki. Całe wnętrza dłoni jakby wklejamy do maty. Wciśnijcie sobie, spójrzcie, kolana w pachy i w tricepsy. Błędem jest odstawianie kolan na łokcie. Jak już poczujecie, że kolana się zassały z tricepsami, będą potem piękne siniaki, to wciągamy brzuch i tylko popatrzcie, przenosimy sobie ciężar ciała do przodu. Macie mocny brzuch, mocno aktywnie odpychacie się od całych dłoni, czujecie ramiona i tylko przenosicie sobie ciężar ciała. To jest pierwszy stopień wykonania pozycji. Pierwszy etap. Jeżeli już czujecie, że wypychacie się mocno, to sobie unosicie raz lewą, raz prawą stopę i nie przejmujcie się, jak będą Wam zjeżdżały łokcie z tricepsów, bo jest na przykład gorąco. Możecie sobie posmarować te miejsca magnezją, czyli takim pudrem dla pole dancerów albo stosowanym przez panów na siłowni. Zaufajcie, to działa. Jak już unosicie bez problemu obydwie stopy pojedynczo, to próbujecie dodać sobie, popatrzcie, takie lekkie uniesienie stóp w górę i możemy wykończyć pozycję unosząc całe łydki równolegle do podłogi i odstawiacie stopę, jak czujecie, że ślizgają Wam się za bardzo łokcie, tracicie kontrolę. Powtarzamy, dopóki czujecie, że macie chęć na bakasanę, nie czujecie braku kontroli, czyli nie czujecie, że zaraz, popatrzcie, z tej pozycji będzie fikoł do przodu. Jeżeli czujecie, że danego dnia jesteście niewyspani, nie macie ochoty na pozycje równoważne, to po prostu omijajcie je albo powtórzcie jeden raz i się niczym nie przejmujcie. Skręty. Prostujemy prawą nogę, lewa stopa za prawe kolano. Usiądźcie mocno obydwoma pośladkami na macie i przyciągnijcie się pod lewym kolanem zgięciem prawego łokcia. Wciągajcie brzuch, przyklejajcie sobie udo prawie do klatki. I z wydechem skręt w lewą stronę. Mocny brzuch, rośniemy czubkiem głowy do sufitu. Wariant drugi. Możecie na wdechu znowu przenieść lewą dłoń na prawe biodro, ale nie musimy. I wydech, zostajemy. Rośniemy czubkiem głowy do sufitu. Zostańcie tu na dłużej. I wdech. Wbijajcie lewy pośladek w matę, mocny skręt. I wydech, wciągasz mocno brzuch.
I wdech, cały czas przyciągaj się lewym udem do klatki. I wydech, rotuj w klatce i w talii. I z wdechem wróć sobie do centrum. Zmieniamy stronę, prostujemy lewą nogę i przykładamy prawą stopę za lewe kolano. Znowu wbij obydwa pośladki z równomiernym obciążeniem w matę. Przyciągnij się lewym zgięciem łokcia pod prawym kolanem. Przyciągnij prawe udo mocno do klatki. Weź wdech, wciągając brzuch. I z wydechem prawa dłoń za plecy. Zostaniemy na nieco dłużej. Uwaga, możesz zostać z prawą dłonią za plecami, albo z wdechem szukasz sobie prawą dłonią lewego biodra. I wydech, wciągaj brzuch, rotuj w prawo cały czas. I wdech, wciskaj prawy pośladek w matę, niech ci ciężar ciała nie ucieka na lewą stronę. I wydech, skręcaj się, rotuj mocno w talii. I wdech, wciskaj prawy pośladek w matę. I wydech, wciągaj brzuch, obkręcaj się mocno do tyłu. I z wdechem wróć sobie do centrum. Rozplącz nogi. Możesz je postawić na macie i na chwileczkę potrząść mięśniami. Utkatasana, krzesełko. Zostaw stopy rozłączone albo złączone. Jak złączone, to uda razem. Wciągnij brzuch, trzymaj proste plecy, delikatnie, niezauważalnie podwin kość ogonową i na wydechu zacznij schodzić w tył pośladkami, ale wciągaj brzuch. Plecy proste, czubek głowy do sufitu i nie odrywaj palców stóp od maty, dłonie przed klatką. Ściskaj uda, ściskaj pośladki. Poczuj, jak pracują całe nogi, obciążaj całe podeszwy stóp. Wciągaj brzuch. Spróbuj siadać w tył pośladkami na maksymalnie prostych plecach i nie odrywać palców stóp od maty. Mocno zasysaj pępek. Jak poczujesz, że tu się za bardzo zapadasz w lędźwiach, to podbijaj kość ogonową. Dociskaj mocniej palce stóp do maty. I z tej pozycji zejdź sobie maksymalnie w dół do przysiadu. Jeśli tego nie opanujesz, to nie idziesz dalej. I uwaga, wyjdź pośladkami w górę, pochylając się do przodu i na wydechu wykonaj skręt w utkatasanie, prawy łokieć za lewe kolano, ale spójrz na swoje kolana. Jak skręcimy się w lewo, to prawe kolano nam będzie chciało wyjść do przodu. Wyrównaj kolana, to będzie mocne. Zaprzyj się maksymalnie prawym łokciem za lewym kolanem, a tak naprawdę po zewnętrznej stronie lewego uda, prawym tricepsem, widzisz? Tu triceps napiera nam na lewe udo w skręcie. Staraj się schodzić łokciem, popatrz jak najniżej. Wyrównuj kolana i wytrzymaj. To będzie mocno podkręcająca energię i metabolizm pozycja.
I wróć sobie do centrum. Huch, jeśli czujesz pieczenie w mięśniach, na momencik potrząś mięśniami, odpocznij. Przed nami druga strona, słuchajcie. Jeszcze druga strona. Uwaga. Odpocznijcie sobie i znowu Utkatasana. Stopy na szerokość bioder albo złączone. Jak złączone, to ściskamy uda, dłonie przed serce i na wydechu schodzimy sobie w dół na prostych plecach. Lekko myśl o podwijaniu kości ogonowej, wciągaj brzuch. Nie odrywaj palców stóp od maty. Mocny brzuch. Wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu, ale patrz na kolana. Aktywuj uda. Rozłóż ciężar ciała pomiędzy całe podeszwy stóp na macie. I znowu zrób sobie taki przysiad mocny, poczujesz mięśnie nóg z wydechem i unieś lekko pośladki, skieruj głowę do przodu i teraz na wydechu skręt w prawo, lewy łokieć za prawe kolano, już popatrz, lewe kolano nam się wysuwa, wyrównaj je do prawego i zacznij schodzić lewym łokciem w dół, tak żeby lewy triceps zaparł ci się o prawe udo. Jesteśmy w mocnym skręcie. Wciągaj brzuch, odpychaj się lewym tricepsem od prawego uda. Nie odrywaj palców stóp. I z wydechem wróć. Na pewno czułaś i czułeś, czuliście mocno mięśnie ud. Dlatego teraz lekki odpoczynek na macie trzęsiemy i przygotujemy się za chwileczkę do naszej właściwej bakasany z krzesłem. Jeżeli nie chcecie z krzesła, możecie ustawić sobie dwa stabilne drewniane klocki albo trzy, jeden nad drugim, na najmniejszej wysokości i wejść sobie stopami na klocki. Ja używam krzesła, bo krzesło pomaga. Jest bardziej stabilne od klocków. Popatrzcie. Mamy krzesełko z takim szczebelkiem, niezbyt wysokie. I unikajcie taboretów, bo się Wam przewrócą. Kładziemy sobie z przodu maty i teraz podchodzicie do krzesła, robicie sobie skręt już. Popatrzcie, jesteśmy na palcach stóp. Pięty mogą być na macie, ale to będzie mocniejsze i gwarantuję, że się przewrócicie, jak będziecie mieć pięty na macie. Robimy sobie skręt, czyli przechodzimy dłońmi prawą stronę i zapieramy się lewym tricepsem, tak jak podczas skrętu w Utkatasanie, na prawym udzie. Odpychacie się aktywnie od dłoni i macie cały czas rozczapiżone palce dłoni, jak podczas bakasany. W tej pozycji sobie ściągając triceps na zewnętrzną stronę prawego uda, spróbujcie odstawić jedną stopę na krzesło. Jeżeli poczujecie, że jesteście za blisko, to wróćcie nią na matę, oddalcie się, a jeżeli poczujecie, że wyciągacie ją za daleko, to sobie zróbcie kroczek dłoni do krzesła.
Znajdźcie sami dobrą odległość. Rozstawcie dłonie na szerokość barków i w mocnym skręcie, wciągając brzuch, odpychając się od dłoni, popatrzcie, naciskacie lewym tricepsem na zewnętrzną stronę prawego uda. Tutaj się skręcacie maksymalnie. Mocne dłonie. Wchodzimy sobie jedną stopą na szczebelek, drugą ustawiamy stopę jedna nad drugą i tutaj nie tracicie tego oparcia lewego tricepsa na zewnętrznej stronie prawego uda. Teraz czujecie, że triceps lewy jest napięty. Wciągacie brzuch i odpychacie się tylko od dłoni. Jak schodzimy? Odstawiamy sobie dolną stopę na matę, górną. Mocne przygotowanie. I druga strona. Wystarczy kilka takich powtórzeń. Jak już czujecie, że zjeżdża nam triceps, ślizgają się ramiona, uda, nie się drżą. Wychodźcie z pozycji. I znowu krzesełko po drugiej stronie. Wchodzimy na palce stóp, kładziemy sobie dłonie po lewej stronie, odkręcamy się, zapieramy się mocno prawym tricepsem o zewnętrzną stronę lewego uda i próbujecie sobie ustalić odległość od krzesła. Podejdźcie sobie tak, żebyście mogli dać całą siłę na ramiona, ale żebyście nie lecieli do przodu. Zapieramy się mocno prawym tricepsem o lewe udo i wchodzimy. Prawa stopa lewa na krzesełko. Ustawiamy stopy jedna nad drugą i tu popatrzcie, odpychacie się od całych wnętrz